Dzień dobry, panie Antoni.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że mogłem tu dzisiaj przyjechać i porozmawiać o pompie, którą jakby pan od nas jakby zakupił i tak pana założyliśmy. Proszę mi powiedzieć, gdzie jesteśmy teraz?
Jesteśmy w Złotnikach koło Mielca, województwo podkarpackie.
Tak, panie Antoni, proszę mi powiedzieć, bo pan u siebie miał wcześniej dwa źródła ciepła, czyli miał pan kocioł gazowy i kocioł węglowy. Jak to się stało, że w ogóle zdecydował pan się na pompę ciepła? Dlaczego?
Na samym początku był piec węglowy. Trzeba było do tego pieca kupować opał, czyścić, sprzątać. Później decyzja zapadła, żeby wymienić piec węglowy na gazowy, ale zdecydowałem się, że trzeba zostawić ten węglowy jeszcze. No i właśnie decyzja padła taka, że rozmawialiśmy z małżonką odnośnie, żeby zmienić może na pompę ciepła. No i kilkakrotnie wchodziłem na YouTube, szukałem jakichś wiadomości, która pompa jest dobra, która jest godna polecenia. Przyjeżdżały tu różne firmy instalatorskie, wybierali taka, taka, 8, 10, 12 kW. Nikt nie zapytał się odnośnie budynku, jak jest ocieplony, ile ma drzwi, ile jest okien. No i właśnie padła decyzja, żeby no, szukać dalej. No i właśnie skontaktowałem się z firmą Innowacyjny Dom, a akurat córka mieszka w Chrzanowie, sąsiednia miejscowość. No i właśnie zięciu sprawdził, opinia pozytyw, tak, że firma istnieje.
Tak, zgadza się. Że firma istnieje.
No i właśnie pojechałem do zięcia, do córki, do Chrzanowa. No i przy okazji odwiedziłem firmę. Potwierdziła się, że jest taka firma, jest godna polecenia.
Tak. Tutaj tu musimy trochę wyjaśnić, że ja wcześniej tutaj do pana Antoniego przyjechałem, zrobiłem obliczenia, pomierzyłem wszystko i dałem rozwiązanie.
Tak, to jest prawda, tak, tak. Pierwsza firma, która podeszła tak no, rzetelnie do problemu. No i padła właśnie decyzja, żeby pan przyjechał tutaj do nas, no i odnośnie wybrać pompę ciepła. Decyzja padła, że to miał być Panasonic, to miał być LG, no ale po namyśle padło, że no niestety Acond jest jedna z lepszych na rynku.
Tak.
Chodziło najbardziej mi o to, żeby była najcichsza, najwydajniejsza i żeby po prostu nie była duża odległość od domu, że nie byłoby strat. No i właśnie padło na Aconda.
Tak, tu jeszcze wrócimy do tej wizyty u nas w firmie, no bo tak jak tutaj pan Antoni powiedział, przyjechał do nas do biura, napił się kawy, pochodziliśmy po firmie, pokazaliśmy pomieszczenia i też, co było dla pana bardzo ważne, chciał pan zobaczyć użytkownika, który tą pompę już ma.
Tak, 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 tak.
I odwiedziliśmy, i Już beze mnie, ale pan sam odwiedził wtedy,
Tak, tak. Pojechaliśmy właśnie do Trzebini, do państwa. Nie było żadnego problemu, żeby zobaczyć. Pierwsze uderzenie to było, że ład i porządek, która ta firma instalowała. Wszystko na miejscu było poukładane, narzędzia poukładane, no i przede wszystkim pompa na zewnątrz, no bardzo ładnie wyglądała, bardzo ładnie się prezentowała. No i decyzja właśnie też padła, że tak,
bo pan trafił na montaż pompy ciepła u innego klienta, który był właśnie montowany w tych dniach.
tak, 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 tak. To jest, no i właśnie decyzja padła, że podejmujemy kupno i montaż tej pompy.
Właśnie tej pompy.
Tej.
A tak się składało, że ja wczoraj odwiedziłem panią Krystynę i nakręciłem shorta na kanał, też jest puszczony jakby dzisiaj rano.
Tak.
I tutaj pan Antoni też poznał panią Krystynę po głosie, bo jej nie było widać, tylko jej cień, ale to jest właśnie pani Krystyna, która też jest zadowolona z tego urządzenia.
Po głosie, tak. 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 No i właśnie wracając jeszcze do odnośnie tej pompy ciepła, to później ja tak po 3 tygodniach po montażu u tej pani byłem i zapytałem się, czy ona jest zadowolona.
Czy jeszcze raz pan pojechał? A to, panie Antoni, ja tego nie wiedziałem.
Tak, ja byłem, tak, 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 byłem, tak, oczywiście.
<laughs> Czy jeszcze raz nas pan sprawdził?
No i tak, sprawdziłem jeszcze tego i pani była zadowolona, wszystko w porządku, także no, to już mnie utwierdziło na 100%, że padnie właśnie na Akondę i na tą właśnie firmę innowacyjną.
Mimo już podpisanej umowy i wpłaconej zaliczki.
Tak, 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 tak.
Panie Antoni, troszkę o pana domu trzeba też powiedzieć. Jaka to jest wielkość domu?
To jest budynek powierzchni 215 metrów powierzchni grzewczej. Jest budynek ocieplony styropianem grafitowym, 15, okna dwuszybowe. Podpiwniczenie, jak widać, nie ma ocieplenia, jest pustka w środku, są płytki.
Tak.
Kiedyś może jak decyzja padnie, to może od środka ewentualnie no, pianką jakoś albo styropianem tam w środku, żeby tę dziurę uzupełnić.
Tak. To tak, panie Antoni, a jak jest jeszcze dach ocieplony? Bo to jest też ważne.
Dach, strop jest 30 cm wełny mineralnej.
Strop. Mhm.
Stolarka, więź dachowa nie ocieplona, tylko powierzchnia stropu jest ocieplona.
Tak. Jak pan palił wcześniej ekogroszkiem, ile schodziło tego ekogroszku?
4-4,5 tony.
4-4,5 tony.
Ale nie było tak temperatury utrzymane, bo jeszcze budynek nie był ocieplony. System grzejnikowy, nie ma podłogówki. Razem z małżonką pracowaliśmy, no to rano się podłożyło, przyjechało się po pracy, no to trzeba było znowu tak samo i ta temperatura taka była, no nie, człowiek nie był zadowolony. A teraz rzeczywiście naprawdę po instalacji ciepła. Warunki są, <laughs> można powiedzieć, że <laughs> lepiej się żyje, ta.
Lepiej się żyje? Lepiej się żyje. Panie Antoni, <laughs> tak?
A jeszcze tak troszeczkę wracając z tego, wcześniej jak przyjeżdżały dzieci i wnuki, a zimno, a to mimo, że się paliło, mimo, że się podkładało, temperatura i tak nie była dobra, no bo ubierali pantofle, a teraz przyjechały, zaskoczenie na świętach, na bosakach biegają. O dziadziu, ciepło u ciebie!
U dziadzia ciepło.
Tak, tak, tak.
Tak. Panie Antoni, bo jak już mówimy o tym ociepleniu domu i mówimy o tym ciepło, że było, to mamy dzisiaj początek marca.
Tak. Tak.
Mamy dzisiaj jakieś 15 stopni, to są te dni, już takie pierwsze bardzo ciepłe dni po tych bardzo zimnym lutym. Proszę powiedzieć mi, ile pompa panu zjadła? Pokażemy to pewnie na jakiejś przebitce jeszcze w środku.
Później pójdziemy do pomieszczenia i sprawdzimy, ale tak gdzieś koło 5 tysięcy od 1 listopada. No, na początku no, może więcej tak zużyła z tego względu, no bo budynek był wyziemnięty, trzeba było no, ogrzać. Teraz już tak przy tej temperaturze co minus 12 to 60-65 kW doba.
Brała. Panie Antoni, bo jak stoimy koło tej pompy, ona jest bardzo estetycznie ułożona.
No, tak, tak, tak,
To znaczy, bo tutaj muszą Państwo też wiedzieć, że my w Innowacyjnym Domu bardzo też często prosimy klientów, żeby sami przygotowali fundament pod pompę i odwodnienie, a Pan tutaj miał takie swoje pomysły. Proszę mi tutaj też opowiedzieć osobom oglądającym ten kanał, jakie Pan zastosował tutaj jakby u siebie rozwiązanie, bo muszą Państwo wiedzieć, że pompa jest oddalona, tego tak z tej perspektywy nie widać, ale jest oddalona od domu, gdzie jest kotłownia, to jest jakieś, pewnie jakieś 3,5 metra.
tak, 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 tak.
A dalej już proszę powiedzieć.
Firmy, które przyjeżdżały tutaj, żeby zamontować wcześniej, no to różne wersje były odnośnie skroplin, a to drenaż, a to do kanalizacji, a to puścić, żeby samoczynnie odpływała. No ale jak pan Marcin przyjechał, podjęliśmy decyzję, że zostanie wykonana instalacja, wykop do studni, która kiedyś była wodą, studnia była woda użytkowa i skropliny wszystkie idą do studni. No i oczywiście jest podłączone kablem grzewczym, także mimo, że te mrozy były, wszystko w porządku, nie było żadnych usterek. Choć na początku to sprawdzałem, czy czasem nie ma tam jakichś przecieków.
Tak.
Sprawdzałem nawet odnośnie pompy, czy pracuje, czy nie pracuje.
No właśnie, bo tutaj pan Antoni opowiadał, że nawet sąsiedzi pytali, czy ta pompa po prostu w ogóle chodzi, czy po prostu tylko stoi.
Okazało się... <laughs> Chodzi, czy jest eksponat.
A tutaj mamy jednych, drugich, trzecich, tu dom, tam dom, ale to się nie ma co dziwić, bo jest to Bez ściemy, tak naprawdę jedno z najcichszych urządzeń, jakie jest dostępne w Europie.
Tak, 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 tak. Tak, nie, to ze szczerego serca mi... Tak.
Dzięki rozwiązaniu, bo tu muszę Państwu powiedzieć, kto jeszcze nie oglądał nasz kanał, natrafił na ten film jako pierwszy z tej serii, to tutaj w Acondzie jest konstrukcja pompy całkowicie inna, bo wentylator jest nie tutaj, tak jak w innych pompach, tylko wentylator jest z tyłu.
Z tyłu.
Tutaj jest wymiennik i tutaj są żaluzje, które powodują, że powietrze, które wychodzi z pompy, to ono idzie i tak naprawdę uderza w ziemię. Czy tutaj coś się działo przed pompą?
Nie, nic, troszeczkę tak jak było lekko ochłodzenie, jak był śnieg, no to gdzie indziej stopniało, a tutaj, tak,
Zauważył Pan? Nie. Tak? Tak. I tak powinno być, dlatego że zimne powietrze, bo ciepło jest zabrane z powietrza, z tyłu wchodzi cieplejsze, a tutaj przodem wychodzi zimniejsze powietrze. No okej. Panie Antoni, a jeszcze proszę opowiedzieć, bo jest tak zrobione, że mamy wkopaną rurę preizolową, te 3,5 metra wchodzi do kotłowni.
tak.
Jak to wszystko wyglądało?
Sam, no oczywiście po decyzji pana Marcina, że najbardziej to by było w tym miejscu podpięcie, no bo tutaj jak widać jest okno, tu jest mur, no tak żeby nie było dużo odwiertów zrobione, tylko bezpośrednio do szafy hydraulicznej. No to sam zrobiłem wykopy, przygotowałem, firma instalatorska przyjechała, bez problemu podpięła. Także no, jestem zadowolony. No, oczywiście wszystkie te prace tego no to wykonałem sam.
Sam przygotował Pan, tak.
Tak.
To prawda. Panie Antoni, bo Panu zależało na najwyższej jakości. Stąd ta pompa właśnie Acond i to jest ta wersja Pro, czyli taka może troszkę mniej wydajna, ale za to konstrukcyjnie też zrobiona na sprężarce Copelanda, to jest sprężarka scrollowa.
Tak.
Tylko ja mam też jeszcze pytanie, bo postawił Pan na najlepsze urządzenie, ale w środku też nie na prosty montaż, tylko, znaczy na prosty, to jest prosty montaż, ale finansowo był on droższy, bo zakupił Pan też u nas szafy hydrauliczne.
Tak, szafa hydrauliczna i dlatego, że już chciałem, żeby było wszystko w porządku.
Dlaczego?
Skoro jeden sprzęt jest dobrej marki, no to nie żeby były zbiorniki oddzielnie, tylko żeby to było wszystko w jednym miejscu, czyli w tej szafie hydraulicznej zamontowane. Także estetyka bardzo ładna, jestem zadowolony, także no tylko polecam, tak.
Tak, pokażemy to też na przebitkach. Panie Antoni, proszę jeszcze powiedzieć mi, bo ja nie pamiętam, tam był zbiornik w tej szafie z 200 czy 250 litrów?
200 litrów.
200 litrów, 200 litrów, ok, czyli ten najbardziej popularny.
Tak.
I tu muszę Państwu powiedzieć, że tam też jest system przeciwzamarzeniowy.
Tak, UPS, bo chciałem, bardzo ważne, bo u nas często są wyłączenia prądu, no i czasem się zdarza, że no wyjedziemy gdzieś na dłuższy okres czasu.
Czy to dla Pana było ważne? Tak.
A jak nie ma UPS-u, nie ma prądu, no to oczywiście przewody, pompa może ulec uszkodzeniu. Wszystko w jednej szafie jest zamontowane i mało miejsca zajmuje. Wygląd, estetyka na najwyższym poziomie.
Tam w środku jest zbiornik, tam są grupy pompowe, filtr magnetyczny i jest ten system przeciwzamarzeniowy z podtrzymaniem, czyli jest tam dodatkowo akumulator, jest pompka, która powoduje, że jeśli nie byłoby prądu. Czy zdarzyło się tej zimy, że nie było prądu?
Nie, nie zdarzyło się, ani razu.
To ani razu.
Ani razu. Raz mógł być UPS włączony, no bo akurat coś było robione przy elektryce, no i bezpieczniki tego, no to 5 minut, no to tylko to.
Tak. Okej.
Ale wszystko zadziałało, wszystko w porządku.
Panie Antoni, pierwsze wrażenie, jak pan tą pompę zobaczył? Bo ona teraz, jak Państwo widzą, ja mam 1,87 m wzrostu, jest ona wysoka, ale stoi na wysokim fundamencie. Jakie pierwsze wrażenie było, jak Pan zobaczył ją u pani Krystyny?
<laughs> Wydawało się mi, że po prostu jest duża, olbrzymia w stosunku, no i teraz gdzie ją wziąć i postawić, tak jak u mnie przed domem.
Tak.
No a teraz już wszystko do normy doszło, także no jest.
Ja przed chwileczką, przed nakręceniem rozmawiałem z panem Antonim i on stwierdził, że ta pompa jest duża, ale jak postawiliśmy przed domem, to wielkość tej pompy zniknęła. Tak.
Zniknęła, tak, w stosunku do budynku, tak.
Zgadzam się. Tak. Panie Antoni, czy jakieś słowo jakby z doświadczenia chciałby Pan powiedzieć, jak ktoś wybiera pompę ciepła albo zmienia źródło, zastanawia się, czy jakieś takie słowo porady albo z własnego doświadczenia coś by Pan, w którą stronę ten człowiek ma patrzeć, na co by Pan skierował?
Tak, to jest bardzo ważne. Przede wszystkim nie wierzyć osobom, którzy przyjeżdżają i zachwalają, że taka pompa czy taka pompa, tylko trzeba potwierdzić na miejsce, tak jak ja to zrobiłem, zobaczyłem, przekonałem się, byłem we firmie, recenzje na YouTubie bardzo dobre, także no tylko polecać.
Tak.
Jestem bardzo zadowolony, także polecam.
To ja jeszcze muszę bardzo spytać, bo tutaj obok jest małżonka, a żona jest zadowolona z tej pompy.
Bardzo zadowolony. Może lepiej niż ze mnie.
<laughs> Ale czy miała ona jakieś obawy? Bo wie pani, co innego, jeśli ładuje się do kotła, którym się już pali 15 lat i nagle zmiana technologii na coś całkowicie nowego.
To na początku, to jak mówiłem, był piec węglowy.
Tak.
Już nie używaliśmy go, gazówką szedł. Ale decyzja zapadła, żeby jednak, bo gazu może zabraknąć, różnie to może być. W każdym razie padła decyzja na pompę ciepła.
Tak. Jeszcze panie Antoni, pan ma fotowoltaikę.
Tak.
Jaka jest duża ta fotowoltaika?
10 kW. I to właśnie instalację, co montowałem, to z tą myślą, że kiedyś będzie zamontowana pompa ciepła.
Czy udało się panu na starych zasadach, czy na nowych już pan ma?
To na starych zasadach, tak.
Na starych, na ostatnią chwilę było robione?
Na ostatni dzwonek można powiedzieć, tak. W ostatni dzień podpisana została umowa z zakładem energetycznym, tak, tak, tak.
Tak. Żeby... O! No to rewelacja. No niestety te starsze zasady są lepsze niż te nowe, ale teraz i nadal fotowoltaika jest czymś, co się opłaca, zważywszy na ceny, które są.
Tak.
No to jeśli pan ma 10 kW, zakładamy, że sieć energetyczna weźmie panu z tego 10 20%, ma pan 8000 kWh do dyspozycji, a pompa wzięła 5200 gdzieś około, to chyba panu się to zbilansowało na zero.
Tak. Troszkę muszę pana poprawić. W zeszłym roku 24 sprawdzałem, wyprodukowało 9,7 kW, czyli na plusie budynek użytkowy i pompa.
Tak. Tak.
Jakby tak dalej taka pogoda sprzyjająca była, no to jestem na plusie, tylko same opłaty. Można powiedzieć, żyć, nie umierać.
Żyć nie umierać, tak.
<laughs>
No ja też jestem tym szczęśliwcem, który ma pompę ciepła i ma fotowoltaikę w starych zasadach i też jestem samowystarczalny. Okej. No dobrze, panie Antoni, wejdziemy jeszcze na chwilkę do środka, żeby pokazać szafę jakby IzziFasta, jak to jest u pana zrobione. Tam jeszcze pewnie z minutkę będzie. W takim razie zapraszam państwa też do środka. Zobaczmy kotłownię, a bardziej już teraz maszynownię pana, jak to tam wszystko wygląda.
Zapraszamy. <laughs> Wygląda tak.
Także chodźmy.
Zapraszamy.
Tak, jesteśmy już u pana Antoniego w jego maszynowni. Tutaj to, co stoi, to jest szafa IzziFasta, 180, prawie 190 wysokości. W środku zbiornik ze stali nierdzewnej 200 litrów. Tutaj, jakbyśmy to odkręcili, to widział pan, co jest w środku?
Tak, tak, tak.
Ale to zadam pytanie, co pan zapamiętał, co jest w środku?
To znaczy się <laughs> UPS, bardzo ważna rzecz, zbiornik
Tak. Wyrówna, tak.
wyrównawczy, pompa obiegowa, i jeszcze, jak się to nazywa?
Tak. Filtr magnetyczny.
O tak, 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 tak,
Filtr magnetyczny, zawój trójdrożny, także i tak. I teraz proszę mi powiedzieć, bo jak już jesteśmy przy filtrze magnetycznym, bo zdecydował Pan się na dwa filtry magnetyczne.
tak.
Jest ten, który tu jest w środku, a drugi jeszcze jest zrobiony na układzie.
Na zewnątrz, w układzie, tak.
Dlaczego taka padła decyzja? Bo to na wyraźną Pana prośbę.
Tak, tak.
Dlatego, że chciałem na 100% być pewny, bezpieczny, że wszystkie rzeczy, które się znajdują w instalacji, zostaną zatrzymane. Mimo że przed uruchomieniem pompy ciepła była cała instalacja przepłukana.
Przepłukana. Tak.
Każdy parter osobno, także no, później sprawdzaliśmy, jaka woda wypływa, no to czyściuteńka, nie, tak, także naprawdę obiekt przez firmę, która montowała, wykonała bardzo dobrą pracę.
Superowo. Panie Antoni, zbiornik jest 200-litrowy. Czy wystarcza Państwu tej wody?
Wystarcza. Jesteśmy na razie we dwoje, przyjeżdżają dzieci, także spokojnie wystarcza.
Wystarcza. Tak. Tak, tutaj Państwo nie widzą, ale za Panem Antonim jest bufor. Tak.
Tutaj jest bufor, a tutaj jest zbiornik na ciepłą wodę, na grzałkę.
Tak. Tak.
Jak zamontowałem instalację fotowoltaiczną, to chciałem wykorzystać ją i zamontowałem sobie z nierdzewki zbiornik na grzałkę i korzystaliśmy z tego zbiornika na wodę ciepłą, ale po zamontowaniu szafy i pompy ciepła został i oby nie, ale to jest stal nierdzewna, może stać.
Tak. Tak. Panie Antoni, proszę stanąć, bo o właśnie, teraz będą też Państwo widzieć, jak rozmawiamy. To ja muszę trochę powiedzieć też, że tutaj Pan miał ten zbiornik już u siebie wcześniej, był z niego zadowolony, to jest zbiornik, który Pan był do niego przywiązany i chciał go Pan za wszelką cenę zostawić, aczkolwiek on teraz nie pracuje, no bo mamy tutaj jakby w szafie, tak?
Tak, zaczynamy tak. W szafie, tak.
Okej. Dobrze, no Panie Antoni, no to co? Aha, mamy tutaj podlicznik prądu, no to powiem Państwu, to pokażę też to na przebitkach. 5171 kWh od 1 listopada, bo pompa była uruchomiona.
Tak.
Zadowolony Pan jest z takiego wyniku?
Jestem bardzo zadowolony, jesteśmy z małżonką razem zadowoleni.
Czyli jak szło tu 4,5 tony węgla, a Państwo wiedzą, jaka jest cena węgla, bo około tam 1500 zł. To jeśli to są 4 tony węgla nawet, 4 razy 1500 to jest 6000 zł.
Tak. No plus jeszcze drzewo, rozpałka, robota, czyszczenie całej instalacji, całej pieca, także no i oczywiście efekt widoczny był w pomieszczeniach tych, których ten piec był.
Robota. Tak. Tak. I proszę Państwa, 6000 zł na węgiel, a 5000 prawie 200 kWh, jeśli byśmy kupili je po złoty 20, bez fotowoltaiki, załóżmy, że Pan nie ma fotowoltaiki, kupujemy po złoty 20 ten prąd, no to wynik jest
Wychodzi na zero. Także no, opłaca się w dalszym ciągu, opłaca się zamontować pompę ciepła, która jest wydajna, bo są pompy na rynku, które naprawdę potrafią pożreć dużo, dużo prądu.
Podsumowując, warto czasem dać trochę więcej pieniędzy za dobrą pompę ciepła?
Tak, to jest tego, tak. Trzeba, jeśli chcąc mieć dobry sprzęt, sprawdzony sprzęt i żeby działał dłuższy okres czasu przez lata, no to trzeba parę groszy troszeczkę więcej dać.
Tak.
Ale jesteśmy zadowoleni, także naprawdę polecam przyszłym klientom i polecam firmę Innowacyjny Dom, kontakt z firmą Innowacyjnym Domem i wszystko już ta firma załatwia.
Tak. Panie Antoni, bardzo dziękuję za dużo, tak dużo miłych słów. Pozdrowię dziewczynę oczywiście z biura od Pana, bo dużo Pan dzisiaj
Proszę pozdrowić, nawet uściskać.
miłych słów Pan powiedział. My za niedługo, za jakieś 2 tygodnie też jedziemy do fabryki Aconda, już też to pojadą po prostu od nas firmy ludzie zobaczyć tą fabrykę, bo jesteśmy bardzo przekonani. No i skończmy tą bardzo miłą puentą, którą Pan powiedział, czyli że warto czasem wydać więcej pieniążków i mieć bardzo dobre sprzęt.
Sprzęt, tak, tak.
Panie Antoni, bardzo mi dziękuję za tą rozmowę. Widzimy się w tym roku na przeglądzie pompy ciepła. No i superowo.
Zapraszam, ja również dziękuję.
No i w takim razie Państwu życzę miłego dnia, życzę zdróweczka, bądźcie szczęśliwi, kochajcie się. No i co? Wspaniałej wiosny, bo już jest tuż, tuż. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do widzenia.
Do widzenia.